Eluwa, a gramy w kolejną najlepszą grę, jaką udało mi się znaleźć w polskim rynku. Nazywa się Taern. Dobra, pierwsze co widzimy, ekran wybierania chłopa. Pełć. To jest chyba ta pełć. Dobra, nazwa. Szybki Franek. Raz, dwa, trzy. A. Dobra, to może wolny Franek. Wolny Franek się zmieni. Siedzi. Dobra. Klasy to barbarzyńca. Fajny chłop. Trzyma. Dwa miecze. Worek. One handy wiadomo. Jakiś rycerz. Mak ognia, jakiś... Dobra, to wezmę. Chłopa. O, kozacki. Ale można charaktera zrobić. Dobry w tej. O, o, ciesz się. O. Taki. <laughs> Włosy są tak statyczne. <laughs> Taka przerwa się robi. Albo tutaj przerwa. Dobra. Zaraz. Idealny. No to wiadomo, wszystko w rękę, jesteś czterem w końcu. Mam postać. Grałem. Dawno ja tak. Kiedyś próbowałem zagrać. To się... O kurde, jakie głośne. O! Best głośne musi. No, mamy to. Dobra. Fabuła mnie nie obchodzi tej. Kurde, jakie głośne. Dobra, na jedynce jest dalej głośno. Dobra, pierwsze co widzimy. Mamy chłopa. Cieszy ryja. Można scrollnąć? Nie można. To jest. A, to jest full screen. Wiecie? F dziesięć. Nie, nie działa. Dobra. Idzie sobie. Ja by iść to już odkrył. Dobra, lecimy walka. Dobra, poradniki są dla amatorów. Tam jakieś wskazówki. Dobra, łatwiutko. Dobra, nasza postać dostała raz. Teraz atakujemy chyba my, tak? Dobra, tutaj jak mi każą my.
To jakiś Battle Cry'a zawalił. Dlaczego przeciwnik traci H P? Coś tutaj jest ewidentnie. Tak. Co tu się dzieje? Tutaj tego, dobra, myk. O, dobrze strzelimy. Wolny Franek tak średnio. Ten komputer. A, zwykły. Dostaliśmy, ku... <laughs> Nie opanował, nie opanował strzelania z łuku, to podchodzi i bije z bliska. <laughs> Niesamowite strzelanie tego gracza. Rzut kamieniem. Widać, że łucznik. <laughs> Ten łuk to tylko chyba dla ozdoby ma przy sobie. Niesamowity. To jakieś typy. Dobra, jazda, jazda. Dwa kamyki. I z łuku przez łeb dostał. Ładnie. Dobra. Kolejny. O. Czat. Jedynkę. O, ja to jest strzał z łuku. Jezu, wolny Franek strzela z łuku. Nie wierzę w to. Wow. Dobrze. Nawalony chłop. Od razu skip. Myk, myk. Siedzi. Dawaj, dawaj. A. Wiesz, że ja jestem lekko upośledzony, ale nie widzę tutaj hełmu. Ani tu, ani tu. Ja jestem upośledzony, czy ta gra jest upośledzona? No, no nie ma <laughs> chłopa. A? Mogę wyjść z tego tutorialu jakoś? Halo? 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 A? Halo? O! Co się stało? Dlaczego mnie to wzięło? Dlaczego nie mo... Nie da się. Nie działa. Nie da się grać. Dobra. Nie polecam gry. Nie da się w nią grać. Nawet jakby się dało, to też niezbyt. No, generalnie World of Warships też nie było najlepsze, ale to to już jest przesada. To jest tak, jakby w World of Warships nie można było założyć sobie, nie wiem, konta. Chociaż nie założyłem jeszcze. Masakra. O! To? To? Nie, dobra, już myślałem. Dobra, nie polecam gierki. No, nie polecam. Elo.